Tutaj Fajlajpik, witam Was w drugim odcinku na moim drugim kanale Fajlajpik Games. Bardzo dawno nie było odcinka, ponad miesiąc nawet z głosem. To ostatni był na moim pierwszym kanale Fajlajpik Minecraft z tej netherowej wioski, ale w tym odcinku grałem sobie na Hypixelu, opowiem Wam, czemu dostałem bana na MC gry na zawsze. No właściwie nie jestem Fajlajpik, tylko jestem Fajek. Zaraz powiem dlaczego, więc my przechodzimy już sobie do arenki. Nie będę dzisiaj komentował gry. W ogóle to jest pierwszy raz gram na tym kanale Hypixelu. Był jeszcze jeden odcinek, ale na początek kanału był za długi, więc ja powiem Wam na początku, że no już miałem taki serwer, chciałem na nim pograć, odpocząć od MC gry. Reklamowałem się, że napisałem, że kto chce na mój serwer i tam Migrej, nie, to był, no tak, Migrej mnie ostrzegł, żeby, no wiecie, że Fajlajpik, ja myślałem, żeby nie spamować, bo można no myślałem, że mnie ostrzegł, bo spamowałem, ale jednak było, że to była reklama. No i potem było tak, że oj, on mnie potem było tak, że po prostu ja nie mam łóżeczka. Dobra, potem było tak, że on mnie ostrzegł, nie reklamowałem się już, ale potem jeszcze napisałem na czacie gildii, że kto chce właśnie na mój serwer. Ja nie wiedziałem, że Radek to widzi. Radek to zobaczył. Niestety napisał, że coś takiego, że musimy się pożegnać. Ja pisałem, gdzie please nie, gdzie jestem Fajek. W ogóle pisałem please nie, ale dostałem bana w końcu. No takie rzeczy jak please nie, coś takiego pisałem, dostałem bana w końcu na zawsze. No ale to, co później się stało, to było jeszcze dziwniejsze, bo ktoś mi się włamał na konto, ale zostańcie, żeby posłuchać.
No, bo to jest długa historia, ja przegrałem tylko gadania, bo wiecie, ja muszę się skupić. Dobra, więc teraz będę mógł tak mówić normalnie. Potem, jak dostałem już tego bana, ja byłem głupi wtedy, zestresowany, że dostałem tego bana na zawsze na MC gry. No i ten. Chciałem zmienić nick, bo to by nic nie dało, ale w sumie co by było takiego złego, a było złego. Właśnie, że zmieniłem nick, zaraz powiem wam, dlaczego to było złe. Zmieniłem właśnie nick na Fajek, jak wam na początku mówiłem, że mam inny nick i go zmieniłem. Ale po pierwsze, ktoś już pierwsze nie mogłem wejść na Cube Game'a, bo nie wiem, chyba ktoś już miał nick Fajek i po prostu musiałem wpisać jego hasło i w ogóle Cube Game brało mnie za non-premium. Nie wiem czemu właśnie, może, aha, może jakiś gracz miał wcześniej nick Fajek właśnie, miał jakieś hasło, ale kazało mi, ale w końcu mi się udało i hasło to po prostu było hasło, więc nie wiem, czy ktoś sobie ustawił hasło, czy już takie sam Cube Game mi ustawił. No nie mogłem wejść, ale w końcu mi się udało. Niestety moje wszystkie osiągnięcia mi się wyzerowały. Mało grałem na tym Cube Game'ie, tylko w The Bridge'a i czasami w Bed Warsy. No i z tym nickiem był jeszcze jeden problem, bo nie mogłem wejść na swoje konto na Mineplayu, bo tam miałem Skyblocka, ostatnio sobie robiłem, taki ładny domek budowałem, ale z powodu zmienienia tego niku nie wiedzieli, że to ja. Na MC Gry jest inaczej, wiedzą, że jestem to ja, jak zmienię nick, ale na Mineplayu tak nie było. Niestety nie mogłem wejść na swoje konto i teraz później się stało. Wszedłem na mój serwer. Było wszystko... Aha. Wszedłem na mój serwer, wiecie, było wszystko. Było wszystko dobrze. No nie spadałem tak jak teraz, bo nie miałem gdzie. No i po prostu było wszystko dobrze. Na razie jeszcze byłem na niku Fajlajpik. No i tam był jakiś gościu, nie wiem skąd on znał IP, ale był później.
No, było wszystko normalnie, on sobie coś tam budował na tym moim serwerku, na Aternosie. Nie myślcie, że to jest taki serwer, wiecie, jak Hypixel z minigrami, tylko taki Aternos, na którym się buduje. No i tam w końcu zmieniłem nick, napisałem, że wejdę i wyjdę, temu graczowi, co był, no i wszedłem i wyszedłem. Myślałem, że zmieni... Aha, myślałem, że tutaj coś jest. Że zmieni mi się nick od razu, ale musiałem, wiecie, zrestartować launchera i tego launchera oczywiście zrestartowałem. Gdy wróciłem, byłem już na nicku Fajek, prankowałem go, że wiecie, to nie ja, ale to byłem ja. Tam się buduje. To ja, ale to byłem ja. No ale zauważyłem na takiej mojej autostradzie lodowej pełno TNT. Wcześniej go nie było, ale później... No wcześniej go nie było, ale jak wszedłem już na fajku, to było. Później jeszcze, no prankowałem go dalej, robiłem sobie survival sobie z tym typkiem zrobiłem. Myślę, oskarżyłem go o to, że to on zrobił, ale on tego nie zrobił, bo on był kompletnie daleko od tego miejsca. Mógł się tepnąć, ale na pewno myślę, że to nie był on. Gdy sobie już tam robiłem survival właśnie taki, tepnąłem się gdzieś daleko i nagle pojawiła się informacja na czacie: gracz Fajlajpik dołączył do gry. Właśnie tutaj ktoś mi się chyba włamał na konto. Nie wiem, kto to był, podejrzewam, może to był jakiś mod, może to był brat tego gościa, co właśnie z nim, to był po prostu na serwerze, z nim grałem, że to był brat i po prostu wiedział, że zmieniłem nick i właśnie to TNT, o którym wam wcześniej mówiłem, podejrzewam, że w tym czasie właśnie ten Fajlajpik wszedł do gry. Myślę, że to on albo to TNT już było wcześniej, tylko go nie zauważyłem. Później było tak, napisałem, wiecie, lamusie, ja to, no, coś takiego, lamusie, coś do lamusie to mój nick. Ten gość napisał, ty to ty, coś takiego. No i taka sytuacja dziwna była.
Aha. Ale mądry. Taka sytuacja dziwna wtedy była właśnie. Bo i później właśnie zburzył mi latarnię morską, taką co tam zbudowałem, i mój wieżowiec nawet ładny był. No, nie powiem, nie jestem smutny, że mi zniszczył, co, ale no w końcu on dał mi bana, bo wiecie, jak było Fajlajpik w operatorach, jeszcze na starym niku dałem sobie operatora, wiecie, był Fajlajpik, a on wszedł na mój nick, to był jakiś gracz non-premium albo premium, bo i tak na serwerze na nie wiem, czy na Aternosie samym, czy na no chyba na snapshotach, na Aternosie nie było widać skinów. No i ten gościu jeszcze, no wszedłem jakoś na serwer, no tam na konsoli odbanowałem siebie i zbanowałem tego typka i w tym momencie wysadzał mi wysadzał mi wieżowiec, a później jeszcze jak zbanowałem, a ten gościu, ten co wcześniej o nim mówiłem, co był ze mną, to już wyszedł jakby co. Żelazo, żelazo. Później stała się taka rzecz, że czasami, że co jakieś 10 sekund mnie po prostu wywalało z arenki. Nie wiem czemu, nie wiem w ogóle. To nie wiem czemu po prostu mnie wywalało. Nie wiem co wy będziecie sądzić o tej sytuacji. Była mega dziwna. Mega dziwna. Myślę, że nie słyszeliście jeszcze takiej historii, którą wam teraz opowiedziałem. No, była dość ciekawa, ale nie mogę wam niestety tego udowodnić, więc musicie mi wierzyć. Ja nigdy na swoich odcinkach niczym nie kłamałem. W ogóle trochę słabo gram, bo jestem już zmęczony. Najlepiej gram rano, ale wiecie, rano mam lekcję. Aha. Ej, on ma cheaty? O, zwycięstwo. Jestem zwycięzcą. Przez on. No i spadam sobie, no i GG się napiszę, no, aha. I w ogóle chciałbym jeszcze wam powiedzieć, No, dziwna była ta sytuacja, ale chciałbym wam powiedzieć jeszcze o tym, że niedługo na moim kanale Fajlajpik Minecraft pojawi się odcinek z dominem, takim mega kozackim dominem, nawet krótkim, ale to domino jest mega, na pewno wam się spodoba. No i możecie sobie zobaczyć. Niedługo, może nawet dzisiaj to będzie, ale raczej nie. Może jutro, albo dzisiaj, albo pojutrze. Jeszcze co by wam tu powiedzieć? Chyba będę musiała. Chyba będę już się z wami żegnał. Jeszcze polecam wam zobaczyć taki, no ten montaż, co zrobiłem. Teraz macie w prawym górnym rogu, o tutaj gdzieś i chyba będę mówił wam papa, więc pa, życzę wam miłego dnia.